Poza strachem, jak Polacy ratowali Żydów. Rozmawiamy o tym z autorką książki, dr Barbarą Stanisławczyk. Po tym wstępie mówiącym jakby o zasadności i świadomości tematu, jeżeli pani będzie uprzejma, chciałem poprosić też o takie warsztatowe wskazówki, bo to jest książka reporterska, bardzo mocno zdokumentowana. Proszę powiedzieć, wiemy już, że to był przypadek, jak zrozumiałem, że pani się tym tematem zajęła. Powiedziałbym nawet przypadek literacki, bardzo dobry do scenariusza filmowego. Natomiast później nastąpił okres dokumentowania, spotkań. Proszę powiedzieć, jak pani do tego się zabrała.
Dotarłam do takiej dużej księgi, Księgi Sprawiedliwych Michała Grynberga, między innymi, bo przeczytałam wiele innych pamiętników, książek, dokumentów, grzebałam w archiwach, ale książka Michała Grynberga i rozmowa z nim, zresztą nie jedna, bardzo dobra rozmowa, bardzo, bardzo ciekawie się rozmawiało z panem Michałem, on zresztą rozumiał moje zainteresowania i te problemy i podchodził do nich bardzo uczciwie, tak bym powiedziała właśnie, jak historyk powinien do tych tematów podejść. Przeczytałam jego książkę, która jest zbiorem takich not biograficznych na temat polskich sprawiedliwych, czyli Polaków, którzy ratowali Żydów i otrzymali lub nie otrzymali medal sprawiedliwych. Tych historii było tak dużo, że po pierwsze nie chciałam wszystkich ich opisywać, no bo pan Grynberg już w tych notach zawarł pewną historię. Ale zainteresowała mnie na przykład i zaskoczyła jednocześnie taka historia Zdzisława Mańkowskiego, ponieważ on wspólnie z bratem, który w rezultacie zginął, ratując swojego kolegę Stanisława Rotholca, ówczesnego boksera, mistrza Europy w boksie, który był policjantem żydowskim. I ja wtedy już po wielu lekturach na ten temat, również na temat działania policji żydowskiej, zastanowiłam się, co kierowało braćmi, a zwłaszcza czy tym młodym wtedy chłopakiem 16-letnim Zdzisławem Mańkowskim, który narażał swoje życie, żeby ratować policjanta. Jak policja żydowska się zachowywała, to wiemy już z pamiętników, z książek, z opracowań. I pomyślałam, że ja muszę z tym człowiekiem porozmawiać. I tak też się stało. Zadałam mu zresztą to pytanie. Powiedział, nie naszą sprawą było sądzić Żydów. Szukałam dalszych historii, rozmawiałam z ludźmi z pokolenia wojennego i o dziwo niektórzy powiedzieli mi wtedy, a gdzieś tam na jakiejś wsi ktoś chyba kogoś ukrywał. I tym tropem szłam, szukałam i tak odkryłam historie, które były nigdy dotąd nieopisane, nieodkryte. Ludzie, z którymi rozmawiałam, na moje pytanie, dlaczego nigdy o tym nie mówili, dlaczego nie zgłaszali się sami na przykład po Medal Sprawiedliwych, jeśli im tego medalu nie przyznano, Ale oni powiedzieli, tak jak Henryk Stępniewski z miejscowości Marchaty pod Białą Rawską powiedział, jak to tak samemu po medal, to niehonorowo. A zresztą on nawet nie wiedział, że taki medal istnieje. Jego ojciec zginął razem z ukrywanym w stodole Żydem. Rodzina, tak jak i bogata przed wojną zagroda, jeszcze wojny bogata tak naprawdę zagroda, to wszystko podupadło. Matka rozchorowała się na serce, psychicznie ciężko to wszystko zniosła, także niedługo potem umarła. I ten piękny dom, który przed wojną wyróżniał się na tle innych wiejskich zagród, po wojnie był takim starą chatą podupadłą. A po śmierci Stępniewskiego nawet pszczoły uciekły z zagrody, bo jak powiedział Henryk, pszczoły uciekają od śmierci. Takich historii nieopisanych znalazłam ileś. Niektóre z nich opisałam, niektóre nie zmieściły się w książce, bo musiałaby być bardzo opasła. Kierowałam się w wyborze, ponieważ tych historii było dużo, jest dużo, wiele nieodkrytych, nieopisanych nigdy. W wyborze swoim kierowałam się tym, by pokazać całe spektrum tamtych dziejów. To znaczy pokazać historie, które się rozgrywały na wsi, na biednej wsi, ale też wśród ziemiaństwa, by pokazać inteligencję polską w relacjach właśnie z Żydami i tej niesionej pomocy, by pokazać biednych i bogatych, czyli całe spektrum narodu polskiego w kontekście pomocy niesionej Żydom. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu mi się udało. Także nie było żadnego kryterium, jak zakończyły się historie. Ja często nie wiedziałam, jak one się zakończyły w ogóle.
Zaprzyjaźniła się pani ze swoimi bohaterami, oni pozostali w kręgu pani znajomych, czy książka została zamknięta i koniec?
Zwykle pozostaję w kontakcie, często bardzo długim, często się zaprzyjaźniam z bohaterami. Tak też było w tym przypadku. O jakiejś przyjaźni sensu stricte trudno tutaj mówić, natomiast o znajomości, o kontaktach podtrzymywanych jak najbardziej. Ci ludzie wzbudzają tyle szacunku. To są ciekawi ludzie, zwykle bardzo skromni. Także tak była korespondencja. Ja później nawet myślałam o tym, żeby napisać ciąg dalszy, ale wiele z nich już umarło gdzieś tam po drodze. Tak na przykład pan Henryk Grabowski umarł, nim jeszcze książka, bardzo ciekawy człowiek, i jego żona również, nim jeszcze książka ukazała się w druku. Chciałam jeszcze porozmawiać z Henrykiem Grabowskim i z jego żoną Ireną, ale on już wtedy, jak to powiedziała pani Irena, my jesteśmy już na wymarciu. Pan Henryk był bardzo chory, miał Parkinsona, nie mógł mówić, pamięć szwankowała, już wtedy do rozmowy nie był gotowy, nie był w stanie. A pani Irena zajęta opieką nad własnym mężem, już nie chciała wracać do tych ciężkich wspomnień wojennych. Oni zresztą obydwoje, którzy się tak bardzo poświęcali, pomagali ludziom ważnym, którzy się zapisali w historii narodu żydowskiego. Mianowicie pomagali bohaterom, przyszłym bohaterom, bojownikom w getcie warszawskim, założycielom i członkom ŻOB-u, Arie Wilnerowi, Cywie Lubetkin, Anielewiczowi, Arie Wilnerowi, to już powiedziałam, no i Kaplanowi, wielu, wielu innym. I poświęcali przy tym się bardzo, ryzykując wszystkim, tak jak każdy, kto pomagał wtedy Żydom. Pomoc niesiona przez Henryka Grabowskiego była o tyle wyjątkowa, że ten wysiłek, który on poniósł, na przykład i udając się z Warszawy do Wilna, by realizować cele konspiracji żydowskiej, no to była zupełnie wyjątkowa. To był taki wyczyn naprawdę na miarę bardzo odważnego i silnego człowieka i nieprzeciętnego. Większość drogi aż do Grodna przeszedł pan Henryk pieszo lub chwilami na rowerze gdzieś tam pożyczonym od kogoś, ale zwykle pieszo. Dopiero później z Grodna do Wilna wskoczył w biegu do pociągu i cudem uniknął śmierci. Jadł to, co ofiarowało mu pole, nogi odgniecione, obtarte, bolały tak, że tak naprawdę większość ludzi już by abdykowała z tej podróży. A pan Henryk dotarł do celu. Na miejscu nie spotkał niestety działaczy, tylko wystraszonych ludzi, którzy mu powiedzieli, żeby więcej się tam w gettach nie pojawiał. Także wrócił z niczym, można powiedzieć, a później zaraz został aresztowany przez gestapo, ponieważ nieopatrznie napisał list do swojej rodziny z Wilna, informując, że dotarł do Warszawy szczęśliwie i zaraz miał gestapo na głowie. I wtedy uciekał, chował się, a gestapo, które nachodziło żonę często, słyszało tylko od niej, że ten pijak, ten łajdak, ten oszust i szubrawiec zostawił ją w ciąży i poszedł i się nie odzywa. I tego typu historia tak naprawdę długo trwająca uratowała również jej życie, bo ona nie została aresztowana. Henryk działał w tym czasie dalej w konspiracji, tylko w innym miejscu. Niestety ze smutkiem konstatuję, że moja książka nie ma tak wielkiej konkurencji, że niewiele książek się wciąż na ten temat ukazuje, mimo że 26 lat minęło, że jakby wciąż chciałabym mieć konkurencję i mówię to jakby to pokonując taki, bym powiedziała, partykularny interes autora, ale większym, ważniejszą sprawą jest to, żeby jednak ten temat zaistniał w zgodzie z prawdą. W zgodzie my jesteśmy winni pamięci tych wszystkich ofiar, zarówno tych, którzy ratowali, jak i tych, którzy byli ratowani, a którzy w okrutny sposób zginęli, zostali pomordowani, tak jak rodzina Kowalskich, Obuchów, Kosiorów czy Skoczylasów, którzy zostali żywcem spaleni. A kiedy byłam w 90. latach, w 96 lub 5 w Ciepielowie Starym, Jan Kowalski cudem ocalały, ponieważ był u swojego wuja w tamtym czasie, kiedy trupie czaszki, jak to mieszkańcy wsi mówią, przyjechały, żeby spalić polskie rodziny razem z przechowywanymi Żydami. On się cudem uratował i pokazał mi właśnie w latach 90. taki zmurszały podest pod pomnik, który miał stanąć, a nie stanął. Pan Jan mówi do mnie, a co tu mówić? Przyjeżdżało wielu, pytali, pomnik mieli stawiać i jak nie było pomnika, tak nie ma. A ja, mówił Jan Kowalski, nawet nie mam renty zbowidowskiej. Więc przeżył życie biednie, niezauważony, niedoceniony, tak naprawdę z taką, bym powiedziała, z taką traumatyczną pamięcią o tamtych czasach, pod każdym względem traumatyczną. I jeszcze trudniejsze wrażenie wywołał obraz pani Zofii Pliwki, która była, no teraz może powiem była, bo już nie żyje, siostrą Heni Kordulówny, która przez przypadek została policzona za członka rodziny Skoczylasów i razem z nimi została spalona. I nic, ojciec poszedł po nią i błagał i tłumaczył, że ona przez przypadek, że ona nie jest tamtych, ale niestety nie została uwolniona. I ta siostra Heni Kordulówny, przypominam, 95 bodajże lub 6 rok, mieszkała w takiej małej chatynce, która składała się z dwóch pomieszczeń. W jednym pomieszczeniu, które było kuchnią i pokojem i wszystkim, całym światem pani Pliwki, mieszkała właśnie ona, a po drugiej stronie maleńkiej sionki było pomieszczenie, w którym mieszkała ogromna świnia. I to był widok, którego ja nie jestem w stanie wymazać z pamięci. Myślałam, że to jest niemożliwe, że to jest po prostu jakiś nierealny świat. Lata 90., środek Europy, zasłużona, no nie bezpośrednio, albo przez swoją siostrę. I tak zapomniana, tak sponiewierana przez życie. Więc tego typu obrazy, jeśli pan pyta, czy we mnie to coś zostawiło, to ja pisząc nie mogłam kierować się wtedy emocjami. Natomiast one zostały we mnie, oczywiście, że tak. Że to zdziwienie i ten smutek z powodu tego, w jakich warunkach żyła siostra Heni Kordulówny, no tego nie zapomnę.
Dziękuję bardzo. Druga część spotkania za nami. Za chwilę będziemy podsumowywać i mówić o, no już nie o emocjach, od których się pani tak reportersko dystansuje, ale o problemie psychologicznym.